Słuchajcie, przychodzę dzisiaj do Was z anegdotą na początek, dlatego że możecie kojarzyć taką starą, starą anegdotę z brodą na temat mieszanych odczuć. Co to są mieszane odczucia, czy ambiwalentne odczucia? Ambiwalentne odczucia są wtedy, kiedy patrzysz, jak twoja stara teściowa spada twoim nowym samochodem w przepaść. <laughs> Ja też mam dzisiaj takie ambiwalentne odczucia, dlatego że jak możesz pamiętać, jeżeli widziałeś, widziałaś to wideo, które wrzucałem tutaj 2-3 dni temu, podczas którego zapraszałem na webinar, który odbędzie się 23 października o 18:00, bo jest to dla mnie bardzo ważny webinar, bo tam zebrałem bardzo dużo bardzo fajnego kontentu, którym chciałbym się po prostu z wami podzielić. Z wami, wszystkimi subskrybentami tego kanału, ale być może też z osobami z zewnątrz. I po to właśnie postanowiłem po raz pierwszy w swojej karierze zapłacić YouTube'owi za to, żeby wypromował to wideo. I teraz jakież było moje zdziwienie, kiedy YouTube napisał do mnie maila, że tego wideo promować nie wolno. Odmawiamy promowania tego wideo. Myślę sobie, jaki może być powód, więc wchodzę sobie w ustawienia tego YouTube'a i otóż okazuje się, moi drodzy, że boom, nie mogę tego wideo wypromować, ponieważ, nie wiem, czy to tutaj dobrze widać, ale to wideo reklamuje, jest reklamą polityczną w Argentynie. W Argentynie polityczną. No, nie wiem, jak to inaczej określić, bo w Argentynie po raz ostatni raz byłem rany 19 lat temu. 2004 rok był 19 lat temu. To jest smutne, że ten czas leci tak szybko, ale prawie dwie dekady temu byłem w Argentynie. Podczas tego wideo nie pada słowo Argentyna, nie pada w ogóle nawet słowo po hiszpańsku żadne, więc nie mam zielonego pojęcia, czemu nie wolno mi było tego wideo wypromować, a próbowałem 2 razy. Więc skoro tam to się nie powiodło, może to się powiedzie, spróbuję to powiedzieć innymi słowami. Więc raz jeszcze, ponieważ przez ostatnie pół roku prowadziłem szkolenia, webinary, spotkania, podczas których testowałem to, jak łatwo jest wdrożyć, jak skutecznie można wdrożyć techniki, którymi się dzielę z US Marines, to widziałem też wszystkie opinie na temat tego, jak realnie te spotkania zmieniały życia ich uczestników. W związku z czym w poniedziałek, 23 października o 18:00 będę robił webinar, który nazwałem Więcej czasu, mniej stresu. I to jest webinar, podczas którego podzielę się właśnie tymi technikami, które pomagają odblokować produktywność. Tymi samymi technikami, którymi do tej pory dzieliłem się właśnie z US Marines, Air Force i innymi swoimi klientami. I teraz oczywiście, jeśli nie widziałeś, nie widziałaś tamtego wideo, to możesz sobie zadawać pytanie, w jaki sposób światowej klasy żołnierze mogą w ogóle mieć problem z zabieraniem się do pracy. No mogą i rąbka tajemnicy na ten temat też uchylę podczas tego spotkania. Natomiast chciałbym opowiedzieć wtedy o takich 5 żelaznych technikach. One są żelazne, dlatego że one po prostu jak zamontowane zostaną, to tam są. Po pierwsze, jak zabierać się do pracy, nawet jak totalnie ci się nie chce. Wstajesz lewą nogą, na dworze jest fatalna pogoda, cokolwiek, brak wyspania. Po prostu kuloodporna metoda. Masz zainstalowaną, działa.
W drugą stronę, nie tylko jak zabierać się do pracy, ale też jak przestać robić to, czego robić nie chcesz. Bo jeżeli masz stalową siłę woli, to w tym momencie nawet jeżeli łapiesz się dzisiaj na tym, że scrollujesz TikToka, czy Instagrama, czy YouTube Shorts przez 45 minut się budzisz z ręką w nocniku, to możesz po prostu przestać to robić. Opowiem Ci, w jaki sposób jesteś w stanie zbudować system, dzięki któremu przestaniesz się martwić, bo nie będziesz mieć tak strasznie dużo zmartwień w głowie, które cię na co dzień po prostu obarczają i przytłaczają. Powiem Ci, w jaki sposób spiąć to wszystko w nawyki, takie, które realnie podniosą jakość Twojego życia, a na samym końcu opowiem Ci o tym, w jaki sposób jesteś w stanie połączyć prawa fizyki z prawami filozofii, czy z filozofią, a jeśli zostaniesz naprawdę do końca, to wtedy opowiem Ci, w jaki sposób te połączone prawa złamać, żeby osiągać więcej niż inni. Dlatego raz jeszcze bardzo serdecznie zapraszam Cię na spotkanie Więcej czasu, mniej stresu. Jeśli chcesz mieć więcej czasu i chcesz mieć mniej stresu, to dołącz do nas w poniedziałek 23 października o 18:00. Ale żeby to zrobić, ponieważ tego nie będzie na YouTubie, w sensie nie będzie linku publicznie dostępnego, musisz się zarejestrować na siadlak.com/webinar. Tam wyślę Ci wszystkie informacje. I raz jeszcze, w poniedziałek 23 października o godzinie 18:00. Dzięki, do zobaczenia i cześć.